Dzień dobry YouTube. Słuchajcie, jesteśmy na czternaście tygodni przed moimi zawodami. W zasadzie to już praktycznie nieco krócej, a w zasadzie to chyba dokładnie czternaście, bo jest sobota. Pewnie będę startował gdzieś zapewne w sobotę albo w niedzielę. Nawet nie wiem dokładnie. W każdym razie Luki wprowadził mi zmianę w środę, ponieważ środy to dni, w których składam po prostu swój raport. Dzisiaj zbieramy się do Poznania, do Norberta, e, Feniksa, Tymczaka oczywiście, jeżeli ktoś nie kojarzy. E, głównie po to, żeby Sylwia zrobiła sobie z nim lekcję pozowania, troszeczkę sobie przypomniała, e, ogarnęła sobie, odświeżyła sobie ustawienia i tak dalej. Więc pomyślałem, że jest idealny czas na to, żeby nagrać Wam vloga. Oczywiście zamoliłem się ze śniadaniem, oczywiście zamoliłem się z ważeniem porannym i ze wszystkim innym, ale opowiem Wam mniej więcej, jak to wyglądało i mam nadzieję, że w miarę możliwości to wystarczy. Wybaczcie, że mówię przez nos, ale mam cholernie zatkany nos, głównie ze względu na to, że ostatnio miałem problemy z zatokami, więc zacząłem używać tego psikacza do nosa, który powoduje, że przez noc możecie spać perfekcyjnie, ale w dzień nie jesteście w stanie oddychać. No jak to się mówi, coś za coś, więc jakby się już z tym godzę. Zamówiłem sobie duszka czy coś takiego, ale jeszcze nie przyszedł. Ktoś tam w komentarzu mi radził, że to jest bardzo fajna opcja na to, żeby właśnie poradzić sobie z tymi zatokami, więc zobaczymy, jak to wygląda. Tam pewnie szumi coś w tle, ponieważ robię swój ryż i ryż Sylwii na wyjazd, żebyśmy mieli dzisiaj pogotowane jedzenie, a póki co zbieram się za robienie posiłków, a my się słyszymy w następnym ujęciu, jakiekolwiek ono by nie było. Zaczynamy. Dobra, patrzycie teraz na mój dziennik treningowy, taki osobisty i jak to wyglądało przez ostatnie tygodnie całego odbicia po zawodach. Tygodni było łącznie jakieś chyba jedenaście czy dwanaście. Sylwetka od szóstego tygodnia mniej więcej zmieniała się w taki sposób, czyli jak widzicie dość sukcesywnie ta forma się trzymała. Jestem z tego bardzo zadowolony, jak to generalnie przebiegało i skończyliśmy z wagą sto, niemal siedemnaście kilogramów. Dzisiaj na rano było już sto piętnaście osiem, a w dzień raportu już Wam dokładnie mówię, jak to wyglądało. Było to sto szesnaście i pół kilograma. Także tak to wygląda na ten moment. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć formę, wrzucałem również na Instagrama, więc jeżeli ktoś mnie śledzi, trener Dawid Olszewski na Instagramie, to pewnie widział. Jeżeli nie, to zachęcam do śledzenia. Teraz co się zmieniło?
Jeżeli chodzi o kwestię zmian, to nie były one jakieś bardzo mocno drastyczne, ze względu na to, że tak jak widzicie, forma na czternaście tygodni jest naprawdę całkiem, całkiem dobra. Zresztą ona przez cały ten okres utrzymywała się w bardzo fajny sposób. Kroki nadal zostają na sześć siedem tysięcy dziennie. Cardio podbite z sześć razy trzydzieści przez cały okres odbicia na sześć razy trzydzieści pięć. No i delikatnie ściągnięte kalorii, dokładnie osiemdziesiąt gramów węglowodanów w dzień treningowy, a w zasadzie to sto gramów węglowodanów w dzień treningowy zwykły. Już Wam powiem dokładnie, ile węgli w dzień wysoki, tylko sobie to sprawdzę, bo oczywiście się nie przygotowałem. Prawie sto również węglowodanów mniej. Jeżeli chodzi o dzień niski, to zostało wyrzucone pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia gramów tłuszczy przez okres całego dnia, czyli teraz do posiłku zamiast po piętnaście gramów tłuszczy dodaję po prostu po dziesięć gramów tłuszczy w wszystkich posiłkach, w których nie mam węglowodanów. I tak naprawdę to jest tyle zmian, jeżeli chodzi o cały proces. Żadnych spalaczy jeszcze nie dodawaliśmy, nie ma takiej po prostu potrzeby. I plan jest taki, żeby przez następne czternaście tygodni wy-, wydobyć ze mnie jeszcze lepszą formę. I fajnie by było, gdyby to było oczywiście z utrzymaniem nieco lepszej pełności, ponieważ wydaje mi się, że tą klatkę lekko udało mi się dobudować i liczę na to, że to przełoży się na kwestie wyglądowe już samej pełności klatki na scenie. I taką mam nadzieję. Cały czas walczę niestety z moim lewym barkiem, który prawdopodobnie jest dosyć mocno uszkodzony, w sensie wstępna diagnoza jest taka, że jest tam zerwany mięsień podłopatkowy. Oczywiście za dwa tygodnie mam rezonans magnetyczny i wtedy będę wiedział, o prawie za trzy tygodnie mam rezonans magnetyczny, wtedy będę wiedział dokładnie, co się tam wydarzyło konkretnego, więc będę mógł nieco więcej Wam powiedzieć również. Oczywiście cały czas stosuję B P C sto pięćdziesiąt siedem plus T B pięćset w ilości tysiąca mikrogramów dziennie łącznie. Stosuję ten środek z propeptydy, on jest łączonym preparatem, czyli ma B P C i T B pięćset w jednym, że tak powiem, preparacie. Jest to dosyć wygodne, nie będę ukrywał. No i liczę na to, że po prostu ten bark mi się gdzieś tam utrzyma do tego czasu, zanim będę mógł z nim coś realnie zrobić. Czy to będzie kwestia operacji, czy może po prostu kwestia dłuższej przerwy i takiej rekonwalescencji, to zobaczymy. Cały czas śmigam do fizjoterapeutki mojej, do Magdy. Razem pracujemy nad tym, znaczy razem, ja leżę, ona pracuje nad moim barkiem i nad moją klatką cały czas. Jak widzicie, te bruzdy tutaj to są właśnie od baniek. Regularnie cały czas, dwa razy w tygodniu tą klatkę i ten bark ogarniam.
Pomaga to na pewno bardzo dużo. Ciężko mi jest powiedzieć na ile, ponieważ każdy kolejny trening wzmaga tylko ból w tym barku jeszcze bardziej, no bo jest to dodawanie oliwy do ognia, nie ma co się oszukiwać, ale na tym etapie nie ma czasu na to, żeby się wycofywać, więc tego nie robię. Zaraz lecimy na trening nóg. Pokażę Wam pewnie posiłek przedtreningowy, aczkolwiek samego treningu nóg nie będę Wam nagrywał, ponieważ jest to dosyć uciążliwe, a dzisiaj mamy bardzo mało czasu, ponieważ musimy się spieszyć, żeby zrobić trening, zdążyć zjeść posiłek potreningowy i jeszcze do tego e, zdążyć wyrobić się na pociąg, a pociąg z Tarnowa do Poznania będzie jechał sześć godzin, o ile się nie mylę, więc niestety będziemy tam na godzinę dwudziestą drugą, pewnie trzydzieści, pewnie na mieszkaniu nawet później. Także bez większego przedłużania mam nadzieję, że przybliżyłem Wam, jak to wygląda na ten moment i chciałbym z Wami dzielić się co tydzień, mam, miejmy nadzieję, nieco głębszym takim spojrzeniem na to, jak wygląda mój prep. Więc jeżeli jesteście zainteresowani i jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam do subskrybowania. Zachęcam również do zadawania pytań poniżej. Będę mógł wtedy skleić kolejny e, odcinek z serii Q and A dla Was. Więc bez dłuższego przedłużania działamy dalej z dniem. Postaram się oczywiście skleić więcej niż jeden dzień w tym vlogu, ze względu na to, że nie mam czasu cały dzień latać z kamerą, a chcę, żebyście mieli trochę więcej kontentu, bo wiem, że niektórzy z Was kręcą naprawdę spore ilości cardio.
Miałem Wam nagrać posiłek przedtreningowy, ale jak zwykle zamuliłem, więc nagram Wam posiłek potreningowy. Trochę mnie poniosło. W zasadzie dałem za małą miseczkę. Jest tutaj pięćdziesiąt gramów kleiku ryżowego, trzysta gramów owoców w postaci truskawek, trzydzieści gramów izolatu białka, który niestety się nie mieści tutaj, i dwa bajgle, i to jest sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i po dwa plastry pomidora. Sos czosnkowy własnej roboty, musztarda, ketchup i tak to wygląda. Zbieram się, jem szybciutko i lecę. Ledwo wam żyję, powiem wam. Zrobiłem dzisiaj mega trening nóg, ale nie ze względu na to, że to był jakiś mega wyjątkowy trening nóg, tylko po prostu dzisiaj jest jakiś taki chyba dzień po prostu, że normalny trening spowodował, że chciało mi się przez cały trening żygać, więc było naprawdę grubo. Ogarniam, kąpię się, bo jestem, siedzę tutaj niewykąpany, obrzydliwy, śmierdzący i lecimy na pociąg. Pokażę Wam jeszcze, jak pakujemy się na dwa dni, żeby to miało ręce i nogi i żeby nie trzeba było na mieszkaniu wynajętym gotować. Pokażę Wam teraz patent, jak zabrać się z jedzeniem, jeżeli macie ograniczoną ilość, że tak powiem, miejsca. Tutaj jest Jeden posiłek. Wszystko jest oczywiście pomrożone, to są posiłki na jutro, tak żebyśmy nie musieli szukać jakichś żabek czy tego typu sklepów, żebyśmy też nie musieli na Airbnb gdzieś tam gotować. Tutaj jest jeszcze jeden posiłek. No i generalnie pakujemy to do zip bagów w ten sposób i mamy, jak to się rozmrozi, zostawiamy sobie to na noc w lodówce. To się rozmrozi, można sobie to odgrzać i po prostu zjeść normalnie, więc nie trzeba wszystkiego, tak jak dzisiaj, na dzisiaj mamy popakowane w pudełkach trzymać, tylko pakujemy w zip bagi, wrzucamy to ciach tutaj i lecimy z tematem. Dziękuję bardzo. Dobra, witam Was w ubikacji pociągowej. <laughs> Zostało nam jeszcze jakieś dwie godziny, no chyba nawet nie, chyba półtora godziny, coś takiego trasy. Później dostać się jakoś na mieszkanie. Będziemy właśnie zaraz jeść ostatni posiłek. Będzie to czterdzieści gramów płatków owsianych, sto gramów borówek i sześćdziesiąt gramów izolatu. I tak wygląda mój ostatni posiłek na dzisiaj. Po, po kolejnego Wam nie pokazywałem, bo było tam po prostu to samo, co w poprzednim posiłku. Także widzimy się już na mieszkaniu, bo nie wiem, czy coś tutaj się uda dograć. Jest generalnie mega gorąco, mega dużo ludzi, no i generalnie już bardzo chcę się wykąpać. Jesteśmy na miejscu. <laughs> Małe to, ale wystarczy. Dobra, słyszymy się później. Ja już ukąpany, będziemy zbierać się do spania. Jeszcze została na dzisiaj w zasadzie ostatnia rzecz, czyli wieczorna suplementacja magnezy, cynki, omega trzy, liver support, kurkumina. Nie wiem, co tam jeszcze jest.
Sinupret na, <laughs> na moje zatoki. Eee, coś tu jeszcze jest, coś na pewno, ale mój mózg już na tę godzinę nie jest w stanie pracować. W mieszkaniu jest strasznie gorąco. Szczerze mówiąc, yy, myślałem, że to będzie trochę yy, większe mieszkanko, ale nie ma źle. Jak na jedną noc damy radę. Jutro wstajemy z samego rana zrobić cardio w terenie, a następnie zbieramy się na dziesiątą trzydzieści do Norberta, zrobić troszkę pozowania, pogadać z Robertem i zbieramy się ponownie w sześciogodzinną trasę do domu. Także słyszymy się jutro. Tyle. Bez fanfaru kończymy dzisiejszy dzień. Dzień dobry. Jest niedziela. Lecimy na cardio. Muszę powiedzieć, że wynajęliśmy mieszkanie na bardzo dziwnym osiedlu. Są tutaj w zasadzie tylko gabinety lekarskie, yy, salony samochodowe, paczkomaty i yy, salony yy, samochodowe, ale takie z mechanikiem. Nie wiem, jak to się nazywa, serwisy o, samochodowe. Także generalnie jest tutaj dosyć monotematycznie, ale za to jest całkiem fajna naturka. No i sporo miejsca na zrobienie porannego cardio, więc myślę, że całkiem spoko. Oj, dawno już nie robiłem cardio w terenie, ale przypominają mi się czasy poprzednich prepów, jak jeździłem i nagrywałem z poprzednim sponsorem, <laughs> więc, więc całkiem fajnie. Lecę po duszę, jak mówię, i widzimy się przy śniadanku. Właśnie byłem na B P po kawkę, bo oczywiście zapomniałem sobie leków na tarczycę i G W, więc i tak nie zażyłem ich na czczo, więc skorzystam z okazji i napiję się porannej kawki nieco wcześniej. Chociaż wcześniej to dużo powiedziane, bo jest godzina siódma dziesięć, a zazwyczaj o szóstej trzydzieści jadłem, ale wstałem po szóstej. Musiałem poczekać na moją poranną toaletę, <laughs> zanim wyjdę w trasę niez-, nieznane w Poznań. Yy, a bardzo lubię na wyjazdach kawkę sobie z rana strzelić właśnie tak gdzieś w terenie, że tak powiem, ewentualnie ogólnie kupić sobie gdzieś, a nie robić. Nie wiem czemu. Jest to jakieś takie Przyjemne. Dobra, trzymam w ten sposób mleko, w ten sposób kawę. Kawa się rozlewa wszędzie, więc słyszymy się już faktycznie przy śniadanku. No. Tak wygląda pakunek naśniadaniowy. Tutaj płatki owsiane, białko i do tego jeszcze wchodzi banan i masło orzechowe. Zabieram się za robienie. Tak się prezentuje moje śniadanie. Jest to siedemdziesiąt pięć gramów płatków owsianych, sto gramów banana, sześćdziesiąt gramów whey'a i dziesięć gramów masła migdałowego chyba, albo pistacjowego. Tak to wygląda. Zbieramy się, bo plan dzisiaj jest taki, żeby zjeść, a następnie <clears throat> ukąpać się, bo jeszcze się po karcie oczywiście nie kąpałem. Kurczę, odjeżdża to. I później zbieramy się już do Norberta. No i później chyba na jakąś kawkę, żeby zabić trochę czasu, bo mamy pociąg dopiero o godzinie piętnastej trzydzieści, a z Norbertem widzimy się o dziesiątej z groszem, więc pewnie będziemy musieli jakieś, nie wiem, dwie, trzy godzinki gdzieś przekoszować, także jakaś kawka w Poznaniu, coś się na pewno ciekawego znajdzie i jakoś ten czas się zabije. Dzisiaj nic ciekawego, oprócz tego, że w pociągu będziemy znowu pewnie umierać, bo będzie jakieś siedemdziesiąt milionów stopni. Przynajmniej tak było wczoraj, <clears throat> dlatego też nie wiem, jak to będzie. Liczę na to, że to będzie jakiś pociąg bardziej klimatyzowany niż tylko umownie, <clears throat> ale czas pokażę. Póki co mieszam, zjadam, lecę i słyszymy się później. My się będziemy zbierać, jesteśmy już popakowani. Jedzenie na dzisiaj zrobione na całą podróż, więc generalnie jesteśmy urządzeni, mamy zmrożoną wodę. Ubieram się, bo jestem oczywiście roznegliżowany jak zawsze i widzimy się już pewnie na miejscu. Lecimy prosto do Fenix House'u na pozowanie. Będzie prawilnie.
Pierwszą pozę przybrałam, to od razu zaczęłam pracować.
Coś się stało, nie pozuję za dużo. Dobra, jesteśmy w Maku. Posiłek numer trzy. Drugi był dokładnie taki sam, czyli dwieście pięćdziesiąt mięsa, dziesięć gramów tłuszczy z masła migdałowego, nie, pistacjowego i warzywa. Tak to wygląda. Jesteśmy w McDonaldzie, więc jest bardzo, bardzo głośno. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać. Musimy wytrzymać jeszcze dwie godziny do pociągu, coś takiego. No i zrywamy się yy, do domku w końcu.
Kraków Główny. Jeszcze jakaś godzina i będę w domu. Wyczekuję tego niezwykle. Ostatni posiłek przede mną. Dzisiaj zamiast burgerów niestety klejk, ale nic, no, nie da się zrobić burgerów w trasie, więc burgerów nie będzie.
Dobrze, słuchajcie, jestem już w domu, <clears throat> ale w zasadzie to ogarniam się, idę się kąpać, bo jestem na maksa spocony. Jak zwykle P K P Intercity nie zawiodło, było kurewsko gorąco, więc e, ogarniam się, jest po dwudziestej drugiej, jedliśmy już ostatni posiłek w pociągu, więc zostaje tylko uderzyć mordem, mordą o łóżko i spać, także słyszymy się jutro jakoś. Dzień dobry dnia następnego. Myślałem, że dzisiaj nie będę miał co nagrać, ale dzisiejszy dzień przynosi zaskoczenie nawet mnie, ponieważ od rana wydaje mi się, że jest wtorek, bo ten weekend tak zleciał nietypowo dla mnie dość, więc w związku z tym, że myślałem, że jest wtorek, rozpocząłem dzisiejszy dzień, który powinien być dniem wysokim, od zjedzenia klasycznego śniadania z dnia średniego, bo dzisiaj powinienem nadrobić klatkę, którą nie zrobiłem wczoraj ze względu na podróż, więc dzisiaj robię klatkę, jutro dopiero robię plecy, zatem dzisiaj robię dzień wysoki, ale nieco ze zmienionym makro, czterdzieści gramów mniej węglowodanów, za to dziesięć gramów więcej tłuszczy. Mam nadzieję, że nie umrę od tej pomyłki. Kolejna sprawa jest taka, że właśnie dzwoniła do mnie Magda, moja fizjoterapeutka, ponieważ jest godzina jedenasta dwadzieścia dziewięć, a ja siedzę tutaj w gaciach ze względu na to, że byłem święcie przekonany, że jest wtorek, zatem niestety nie udało mi się dzisiaj dotrzeć na sesję fizjoterapii, co mnie bardzo denerwuje i bardzo złości i powoduje, że mój dzień już jest bardzo słaby <laughs> od rana, dlatego że bardzo nie lubię czegoś takiego, jak się z kimś umawiam i nie docieram, ale mój telefon po prostu nie powiadomił mnie o tym, mimo tego, że miałem ustawione powiadomienia. Coś dzieje się w ogóle z nim dziwnego, ponieważ mam ustawione również powiadomienie, żeby zamknąć dzień na kasie fiskalnej, bo pracuję z domu, więc wbijam paragony z domu, więc czasem mi się zdarzy, że po prostu mógłbym zapomnieć, dlatego mam ustawione powiadomienie, które mi o tym przypomina, a wczoraj jadąc pociągiem, powiadomienie ustawione na godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści pojawiło mi się cztery albo trzy razy, więc z nie wiadomo jakiego powodu, o różnych randomowych godzinach.
Dzisiaj pojawiło mi się też powiadomienie, które było ustawione przeze mnie chyba pół roku temu na wydarzenie, które się wydarzyło pół roku temu, więc yy, też bardzo fajnie. Nie wiem, co się dzieje. Będę musiał chyba jakoś, nie wiem, zresetować telefon, ewentualnie przywrócić jakoś fabryczne ustawienia czy coś. Mam nadzieję, że to nie jest iPhone, który powoduje postarzanie produktu, yy, żebym zakupił nowego iPhone'a, bo mój dwanaście, chyba dwanaście to jest, yy, wydaje mi się, że miałem nadzieję, że jeszcze pociągnie kilka, bo kilkanaście lat, ze względu na to, że nie jestem fanem zmieniania telefonu co chwilę, zwłaszcza że ten, oprócz tego, że daje mi randomowe powiadomienia, jest całkiem dobry. Zatem dzisiejszy dzień wysoki rozpoczęliśmy dniem średnim. Nie byłem na wizycie na fizjoterapeutki, a generalnie mój telefon wariuje. To jest, to jest początek tego tygodnia, jest poniedziałek, dziewiętnastego sierpnia. Wagi nie muszę mówić, że nie sprawdziłem rano, bo oczywiście też się zamuliłem. Więc dzisiejszy dzień, jak widzicie, nie jest najkolorowszy, najkolorowszy, tak chciałem powiedzieć. Natomiast jutro jest wtorek, a w środę składam nowy raport, więc możecie, mam nadzieję, oczekiwać nowego vloga, ze względu na to, że no, tak jak powiedziałem, tak będę brnął w tę ideę, czyli będę chciał aktualizować Wam cały czas, jak wygląda moja forma, będę chciał Wam cały czas aktualizować, jak wyglądają zmiany, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Jeżeli ktoś jest tutaj nowy yy, i jeszcze nie ma klikniętego tego dzwoneczka, który Was powiadamia lepiej, miejmy nadzieję, niż mój telefon o tym, że dodałem nowy film, no to zachęcam do tego, żeby to zrobić, bo yy, w przeciwnym razie może Wam to umknąć w gąszczu miliarda innych filmów, które ludzie dodają na YouTubie. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć mnie i mój kanał, zachęcam do skorzystania z mojego kodu Olszewski na stronie ProPeptydy oraz na gymshop kropka p l. Jeżeli ktoś byłby taki szczodry, aby doładować kanał energetycznie, zachęcam do stawiania kawki. Link do tego znajdziecie oczywiście na dole w podpisie filmu. Na ten tydzień mam jeden bardzo fajny podcast zaplanowany z osobą, która już była na kanale, mogę to powiedzieć, ale trochę się sporo z niej zmieniło, więc mam nadzieję, że taka aktualizacja Wam też przypadnie do gustu. A póki co zrywam się, bo ten materiał, który nagrywam teraz, jest mi bardzo potrzebny do tego, żeby zamknąć ten film, który montuję tutaj. Zatem taka mała incepcja. Ten materiał, który ja właśnie montuję, jest materiałem, który właśnie oglądacie. Zatem ja wypisuję się i słyszymy się w następnej aktualizacji już za tydzień. Na razie.